Obrzydliwe live na TikTok.
Kaluch i ekipa wyjaśniają sprawę z case'ami. Live'y na TikTok z jedzenia robaków. Czy Instagram wygryzie TikToka? Druga trasa. Bardzo serdecznie, jest Ulfi, witam was w kolejnym odcinku newsów i na samym starcie chciałem wam podziękować za 300 tysięcy widzów na tym kanale. Zostawcie suba i like odcinka. I ekipy, no bo ekipa wydała wczoraj oświadczenie w sprawie właśnie case'ów bardzo podobnych do Kalucha i ekipa napisała, że ze względu na wtopę z wykorzystaniem konceptu Kalucha wspólnie
Okej. I to są te ekipy, a to są te Kalucha, tak? O kurwa, no nie wiem, czy są bardzo podobne, czy wręcz identyczne, nie?
uznali, że trzeba przekuć to w coś dobrego. No i tą dobrą rzeczą jest przekazanie całego zysku na cel charytatywny wyznaczony przez właśnie Kalucha i Ospano. Wujek Łuki na swoim story dodatkowo dodał, że powodem tego, że wyszło jak wyszło, no to jest współpraca z tym samym grafikiem.
Współpracujemy z tym samym grafikiem, no to postanowił się trochę za mocno zainspirować stylem chłopaków.
No bo wiadomo, że jak grafik jest podobny, no to będzie taka sama kreska i te projekty rzeczywiście mogą gdzieś tam być zbliżone do siebie. Teraz słuchajcie, wchodząc na stronę ekipy,
No ale to nie jest, że są zbliżone, kurwa, no to jest <laughs> 1 do 1, nie?
dokładnie w tej tu i widzimy zapis, że cały zarobek zostanie przeznaczony na program Browiak Fundacji na ratunek dzieciom z chorobą nowotworową. No i jakie jest moje zdanie na ten temat? To jest tak, jak powiedziałem już w newsie, czyli że jeżeli współpracowali oni z tym samym grafikiem, no to na pewno ta kreska będzie podobna, no bo grafik ma już po prostu wyrobiony swój styl. Czy ekipa powiedziała, że ma się zainspirować case'ami Kalucha? Tego nie wiadomo, bo nikt się do tego nie przyznał. Wydaje mi się, że nie, że po prostu jest to kwestia tego, że była to współpraca z jednym grafikiem. Fakt, wyszło jak wyszło, ale koniec końców zostało to po prostu przekute w coś dobrego, czyli
Wiecie, jaki jest problem? Że problem nie jest, że wyszło jak wyszło, tylko problem jest, że wyszło jak zawsze, nie? Bo to też już może być w jakimś stopniu, kurwa, zwyczajny pech, że wiecie, że ani wujek Łuki nie miał z tym nic wspólnego, ani że nie miał z tym nic wspólnego pod tym względem, że weźcie to zajebcie i zróbcie, no bo nawet jestem skłonny się pod tym podpisać i zaryzykować 30 zł. Ja lubię moje pieniądze, więc jakbym nie był pewny, to bym nie ryzykował 30 zł. Że ostatnią rzeczą, którą by wujek Łuki zrobił, to powiedział: zajebcie od innego bardzo popularnego polskiego youtubera, na pewno nikt się nie skapnie. No, więc jestem w stanie zrozumieć, że się tutaj pierdolnął. Inną rzeczą jest, że nawet jeśli ktoś ci coś zaprojektuje, no to trzeba mieć jakieś obeznanie na rynku, czy żeby wiedzieć, że gdzieś już tego nie widziałeś, nie? Więc tutaj chyba to niech kuleje, ale dobra, no chuj w to. Problemem, bo to nawet by nie był problem, nie byłby news. Problem jest to, że kurwa co tydzień mi się coś dzieje.
Tu i najgorsze jest to, że wyszło to logo i teraz kurwa wszyscy doszukują, nie? A tu jest podobne, tu jest takie same, tu to, tu tamto. Czy będę VIP MMA oglądał? Nie wiem, kiedy to jest nawet, tak szczerze. No to po prostu ja jestem w stanie zrozumieć, że jestem w stanie nawet uwierzyć w to, że to nie było intencjonalne i wyszło jak wyszło i chciałbym usłyszeć, autentycznie chciałbym usłyszeć pierwsze słowa wujka Łukiego, takie wiecie, te niepubliczne, jak się o tym dowiedział, bo na bank tam wkurwiony musiał być, nie? Bo to jest coś na zasadzie, dobra, wychillujmy, nie popadajmy kurwa w kolejne afery, też patrzmy sobie bardziej na ręce, jak coś robimy, żeby już nie było więcej dymów z naszym udziałem i jest kurwa, jakieś case'y z dupy wzięte, nie? No. No. Cały z tego na wybrany przez Kalucha cel jest, no ale to wiadomo, że to już trzeba było jakimś takim, wiesz, PR-owym zagraniem to rozwiązać, nie? Wiesz, dużo lepiej jest cały zysk, no właśnie, cały zysk. Bo oni powiedzmy, nie wiem, zamówili 2000 tych case'ów i szkoda by było je zutylizować, nie? To odciągną sobie po prostu za produkcja i nie zarobią na tym. No to i tak w miarę dobrze na tym wyszli, nie? No. Ogólnie to tu i Kalucha jest w klimatach GTA Vice City, a tu ekipy jest w klimatach Halloween, ale i tak widać, że podobne. No ale wiesz, jest ten motyw zanimowanych osób, dzień, noc. No owszem, te tu, no tak, no jest, no.
Właśnie w cel charytatywny, więc wydaje mi się, że na pewno na plus cała akcja i my możemy przejść do kolejnego newsa.
No kurwa, gościu, no przychodzisz i spamujesz od 10 minut, że ja mam brać Akrapowicza, kurwa, do M3. To jest twój samochód czy mój? Ja do ciebie piszę, kurwa, że nie wiem, że masz felgi w aucie zmienić, albo że mi twój kolor nie siada. No kurwa, no. No weź się odpierdol, nie?
Z racji, że za parę dni mamy Halloween, co oznacza po prostu, że święta idą do nas wielkimi krokami, no to warto by było trochę przeoszczędzić pieniążków, dlatego podjęliśmy współpracę z Letyshops. Słuchajcie, robiąc zakupy z Letyshops, część wydanej No to sprawdzajcie linki na TikToku, widoczne są live'y, gdzie ludzie rzekomo jedzą robaki. No i live'y to osiągają liczby horrendalne, bo tam to ogląda nawet 40 tysięcy ludzi. No i ja zrobiłem takie mini dochodzenie w całej sprawie, czy oni jedzą te robaki, ile na to mogą zarobić i tak dalej. Słuchajcie, z samych wyświetleń na TikToku nie zarabia się, jednak na tych live'ach można wysłać gifty. Działa to mniej więcej tak jak donate na YouTubie, tylko na TikToku to pokazuje twój nickname, no i dany gift, na przykład takiego jednorożca. No i teraz tak, każdy gift możemy kupić za daną ilość punktów. 65 punktów to jest to 5 zł, a 6600 punktów to 480. No i twórca, który otrzyma gifty o wartości 10 tysięcy punktów, może sobie te gifty wypłacać już po prostu na ciężko zarobione pieniądze, po oczywiście odliczeniu prowizji, która dla TikToka wynosi 66%. No i teraz widzicie te gifty. Najtańsze z nich rzeczywiście są w jakiejś tam cenie jednego punkta i tak dalej, ale one wyświetlają tylko wasz nickname, no i tego gifta załóżmy na sekundę. Najdroższe z nich wyświetlają wasz nickname na dłużej, no i wchodzi do tego jakaś animacja i tak dalej. Słuchajcie, no i że ja w TikToku jakoś turbo nie siedzę, ale mam Miłosza, który był tutaj u nas już na aferkach, a jest TikTokerem, no to zapytałem się, ile można zarobić na takim live'ie, więc sami posłuchajcie.
No tak szczerze, patrząc na to, jak wielki to jest live i jak często te największe gifty mogą się sypać i te mniejsze też, no to wydaje mi się, że no z kilka koła w godzinę. Wiesz, ja nie wiem, jakie są stawki w Stanach Zjednoczonych, może większe, może mniejsze, czy tam w Azji, nie wiem, gdzie oni to robią, ale no wydaje mi się, że tak kilka koła za godzinę to może być.
No to zajebiście powiedział. Nie wiem w sumie, chuj wie, gdzie to jest, jakie są stawki. Chyba parę koła.
Jednocześnie też, wiesz, musisz wziąć pod uwagę to, że tam będzie przez, powiedzmy, godzinę 40 koła ludzi, a później jak ten ziomal to będzie robił czy coś, to może być już nagle spadek, bo ludzie się znudzą i będziesz miał po 1000 osób, czy 2000, co wtedy wiadomo już będzie mniej. Ja byłem akurat w momencie, w którym było super dużo ludzi i wydaje mi się, że to był tylko jakiś taki moment, albo wiesz, dłuższa chwila. Nie wiem, czy to było aż tak długo.
Słuchajcie, najgorsze w takich live'ach jest to, że TikTok jest to aplikacja stricte dla młodych i ona opiera się na tym, że często dzieci sterują portfelami rodziców, no i pomimo tych 33%, które wyciąga twórca, no to może sobie dobrze wyżyć z takich live'ów, z rzekomego jedzenia robaków. No bo słuchajcie, dlaczego rzekomego? No bo większość tych live'ów opiera się na tym, że jest sobie gościu z miseczką z robakami, miesza w tej misce, te robaki tam się, wiecie, przewracają i tak dalej, i on nagle tą miskę przykłada do kamery i gryzie sobie zupkę chińską czy coś w tym stylu i udaje, że zjadł te robaki i to się cały czas tak kręci.
Mikołaj przesyła 11 zł i 7 groszy.
No i jest też taka opcja z tego, co gadałem z Miłoszem, że te live
Siema Nitro, co tak mało ludzi?
Skończyłem się.
mogą być, że tak powiem, zapętlone, czyli to będzie cały czas loop leciał, że ziomek raz na przykład wziął łyżkę, nagrał jakiegoś długiego loopa, jak wiecie, tam miesza, nagle bierze tą łyżkę i to się
Belunia przesyła 10 zł. Wuja, obejrzyj najnowszy film KK Projekt. Jesteś jednym z bohaterów, ciekawi mnie twoja ocena.
cały czas zapętla, bo dobrze to uciął. No i moim zdaniem te live'y są takie nawet, bym powiedział, lekko skamerskie, bo nie dość, że oszukuje się widzów, że rzekomo zje się robaki czy tak dalej, no to ludzie wysyłają te gifty i da się na tym naprawdę srogo zarobić. Czy jest to jakaś nowa forma skamu? Chyba tak to można ująć, tylko Jest ona, że tak powiem, legalna, bo ludzie to wysyłają, ale no jest to ogólnie moim zdaniem popierdolone. Takie live z rzekomego jedzenia robaków moim zdaniem no nie mają prawa bytu, ale to nie, że ja jestem też naczelnym hejterem TikToka i tak dalej, tylko no pokazałem dowód, że ci ludzie rzeczywiście jedzą zupkę chińską, wiecie o co chodzi, czy coś w tym stylu. Oni naprawdę nie jedzą tych robaków i ludzie oglądają to w liczbie 40 tysięcy osób w piku załóżmy, no bo wiadomo, że nie
A kurwa, no to. Ogólnie ja mam wrażenie, że na TikToku siedzą ludzie, którzy mają 4 lata, nie? Dziwi mnie tylko, że jest dużo komentarzy, bo to czterolatkowie nie piszą zazwyczaj tak w miarę z jakąś składnią, nie mówię jakąś wybitną.
zawsze to się gdzieś tam będzie trzymać. No wiecie jak to jest, no. Więc tak już kończąc, moim zdaniem te live'y są do wyjebania i nie oglądajcie tych robaków, pomimo że to się wam wszędzie wyświetla, bo nikt ich nie zje. Następny news. Czy Instagram wygryzie TikToka? Słuchajcie, Instagram dodaje nową aktualizację, która nazywa się Rolki. Nie wszyscy ją aktualnie mają, bo dopiero ona wchodzi i jej działanie jest takie jak TikToka czy YouTube Shorts. Centralnie na dole będziemy mieli możliwość oglądania rolek innych osób, coś takiego jak dla ciebie na TikToku. Nagranie na rolkach może mieć maksymalnie 60 sekund, no i w tym nagraniu możemy dodać efekty dźwiękowe, wszelką muzykę, jakiś retusz i tak dalej, dźwięki. No i gotowe nagranie później można wstawić na stories, czy też swój profil. No i teraz tak, czy Instagram wygryzie TikToka? Moim zdaniem osobiście, jeżeli zrobią to dobrze, tak, może go wygryźć. Dlaczego? Bo ludzie lubią coś mieć wszystko w jednym miejscu przeważnie. Jeżeli Instagram, zobaczcie, Instagram już wygryzł Facebooka moim zdaniem, więc jeżeli dodadzą dodatkowo do tego te rolki i one się przyjmą, będą dobrze zrobione, to jest szansa, że TikTok po prostu będzie upadłą aplikacją. Ale to są na razie tylko z tego co widzę testy i aktualizacje. Jak to się
A moim zdaniem jest zupełnie inaczej znaczy zupełnie inne podejście mam odnośnie, znaczy inaczej, nie widzę analogii pomiędzy upadkiem Snapchata na rzecz Instagrama, Insta Stories i TikToka. Bo mało osób pamięta, bo Snapchat ogólnie, wiecie, jako pierwszy oferował to takie jakieś krótkie filmiki, nie wiem, 10-15 sekund i też jako pierwszy wprowadził i wymyślił te naklejki, czy te, jak się nazywa, no to takie, te efekty, które były nakładane, ale i w sumie Facebook chciał kupić Snapchat, ale Snapchat nie chciał się sprzedać, no, więc wprowadzili to na Instagrama, filtry. Wprowadzili to na Instagrama i Instagram stał się taką platformą, wiesz, gdzie siedzisz, gdzie rozmawiasz z ludźmi, wiesz, ze swoimi znajomymi, gdzie tam komentujesz jakieś zdjęcia, więc bardzo naturalnym przedłużeniem dla mnie były Insta Stories na tym, jeśli chodzi o funkcję Instagrama.
Ale z TikTokami jest troszkę inaczej, bo to nie jest tak, wiesz, że gdzieś idziesz i po prostu nagrasz, no siema ziomki, idę gdzieś tam, właśnie zjadłem, jest super, teraz jadę autem. Tylko bardzo często właśnie robią jakieś te przejścia, jakieś tam te różne rzeczy. A największą rzeczą, dlaczego, znaczy największą rzeczą, jaką zrobił na minus Snapchat, to oni wprowadzili taką skurwiałą aktualizację, gdzie dużo osób zarzucało im, że nie dało się już korzystać jakoś sprawnie z tej aplikacji. Ja jakimś dużym fanem Snapchata nigdy nie byłem. Miałem oczywiście Snapchata, ale ja tam postowałem, nie wiem, jednego snapa raz na 2 tygodnie, nie? Więc no. Więc tak jak Insta Stories było naturalnym przedłużeniem Instagrama, to te jak takie TikTokowe rzeczy nie sądzę. Oczywiście ludzie będą to oglądać, nie? Bo jak masz już coś w jednej apce, to się przełączysz. No nie wiem, ciekawe to będzie. Ja tam korzystam ze Snapa, bo najmniej przypałowy do komunikacji z innymi. Ta, bo ty jesteś kurwa wielki ten, wielki incognito, kurwa. El Jefe Pablo Escobar, kurwa, dwójkę zamawiasz na weekend. Wiem, o co chodzi.